Witajcie, w tym filmie powiem wam, jak odblokować ukrytą misję w GTA Online, o której mało kto wie. Ta misja jest z Michaelem de Santa. Od razu zacznę, że w tym filmie nie będzie spoilerów, więc spokojnie możecie oglądać do końca. Zacznijmy na samym starcie od wymagań, jakie musicie spełnić, by odblokować tą misję. Przede wszystkim musicie zrobić wszystkie 5 misji dla Aviego o nazwie Bez wyjścia. By je odpalić, udajcie się do ikony A na mapie, a później gra was pokieruje. Jak ciekawią was zarobki z tych misji, to mam film o tym na kanale, link dam w opisie. Druga rzecz to musicie posiadać rezydencję, nieważne jaką, ale musicie mieć. Po skończonych misjach dla Aviego zadzwoni do was Avi jakiś czas po zrobieniu tego. W moim przypadku było to po jakichś 10 minutach spędzonych na sesji. Po tym telefonie dostaniecie zaproszenie do misji o nazwie W domu najlepiej. To zaproszenie będzie na telefonie i jest to misja z Michaelem. Sama misja jest bardzo fajna, dużo walki tam jest i po jej skończeniu otrzymacie 18 tysięcy plus dodatkowy telefon od Fabera. Niestety tego telefonu od Fabera nie udało mi się nagrać, bo się go totalnie nie spodziewałem. W każdym razie ten telefon zapowiada jakąś dodatkową zawartość. Co to będzie, to za jakiś czas się pewnie dowiemy. No i to byłoby na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, papa.